Wiara jest zauważaniem wszystkiego jakby logiką i rozumem Pana Boga. Wierzący scala swój umysł z zamysłem Bożym, wolę swoją z wolą Bożą i z Bogiem jest jako jedno z Nim. I to jest dobre i konieczne, bo gdy brakuje tego widzenia, wtedy wiara jest pozorem i kłamstwem sobie. Przecież wiara wskazuje na Boga, który nie jest jednym z wielu, jest jedynością, pełnią i całkowitością. Stąd postrzegając takiego Boga, innego nie ma, człowiek wchodzi w postawę zachwytu, wdzięczności, uwielbienia. Bo do Boga nie można mówić tylko w ludzkiej porządności. Do Boga przychodzi się w postawie pamięci o tym, że jest się stworzeniem zależnym, winnym, które potrzebuje koniecznie miłości Bożej. I gdy człowiek tak traktuje siebie i swoje, wtedy zyskuje Bożą moc i trwanie jego przed Bogiem będzie ulegało rozwojowi. Pan Bóg jest jedynością nie do zastąpienia, całkowitością konieczną. Mądrość polega na tym, by się Bogu tu zawierzyć, bo gdy przyjdzie koniec próby doczesnej i będzie sąd, już będzie na wszystko za późno. Dziś człowiek może cierpieć na niedostatek mądrości. Pokona to postawą zawierzenia się Bogu. Bo gdy przyjdzie śmierć, już będzie wszystko wiedział, to niczego nie zmieni. I bo może się zdać, że wszystko przepadło.
Na wielkie dzieła Boże, które są większe od wydarzeń kosmicznych, na te wielkie dzieła trzeba patrzeć postawą wiary, zdumienia się i pozostania przy Bogu na zawsze. Postanowienie wiary jest determinizmem kształtującym człowieka wrażliwość i myślenie. Stąd potrzebujemy takiej jedynej, a konieczności całkowitej, jaką jest szczególna relacja z Panem Bogiem, szczególna, nie mająca sobie równych i podobnych. Człowiek mający odniesienie do Boga ma mieć odniesienie pełne czci, wdzięczności, zdumienia, bo to Bóg. Trzeba zgubić w sobie rodzące się postawy, by przed Bogiem być jako partner, który się przed Bogiem wypowie i Bogu nagada. Stworzenie nie jest partnerem, jest biorcą, wdzięcznym albo nikczemnym. Kto nie zauważa źródła swego, traci rozumność i jest niesprawiedliwy. Módl się o to, by Twoja wiara była jedynością pełni, by była najwspanialszym wysiłkiem Twojego umysłu, by była największą decyzją życia. Wtedy ocalejesz, a Bóg będzie Twoim obrońcą. Droga do świętości to dzieło Boga, który pragnie kształtować w nas przede wszystkim cnotę pokory, która jest przestrzenią na łaskę. Pokora, czyli kroczenie w prawdzie. Pokorny jest ten, kto jest przeprawdzony, przesiąknięty prawdą, ukształtowany, wyprofilowany. <clears throat> Jego wewnętrzną właściwością, fizjologią życia duchowego jest prawda, co nie takie proste, bo zwykle dla ludzi prawda jest informacja dla świadomości. No to informacja dla świadomości jest informacją. A prawda nie jest informacją dla świadomości, lecz jest programem yy, czynną formacją, przekształceniem nie tylko świadomości, ale całej osobowości, która później już funkcjonuje w człowieku jako człowieku pokornym, czyli przenikniętym Bogiem, tą Bożością. Szukam wyrazów, by to nazwać jakoś. Dlatego pokora jest y, tym umożliwieniem, by Pan Bóg mógł pokierować losami człowieczymi. Także coraz trudniej będzie zachować dobre mniemanie o sobie, bo człowiek ma mieć nie dobre mniemanie o sobie, tylko prawdziwe mniemanie o sobie. W ten sposób będzie Pan Bóg oczyszczał z pychy doskonałości, która troszczy się o dobre mniemanie o sobie i jest kolekcjonerem pochlebstw, czyli atrakcyjnych kłamstw. Jeżeli mamy być ludźmi Boga, to nie możemy być ludźmi tego świata. Wiara ma w nas funkcjonować. Na przykład przypatrując się temu, ile człowiek godzin pracuje w tygodniu. Ludzie pracują sporo. Pracują na przykład osiem godzin w dniu, niektórzy dwanaście, ktoś czternaście. I to jest praca, to jest konkret jakiś. A można zadać wredne pytanie, a ile jesteś wierzącym w ciągu tygodnia? Ile ty myślisz po Bożemu i zwracasz uwagę na Pana Boga? Byłoby tego parę godzin, czy może parę minut? Bo wiara nie jest informacją dla pamięci, że Bóg jest. To jest informacja. Wiara to jest już sposób funkcjonowania i odniesienia do Pana Boga. To jest traktowanie siebie i ludzi ze względu na Boga. Wiara jest reagowaniem na Boga i na Boże zlecenia. Stąd wiara to inny rodzaj osobowości, mentalności funkcjonującej w nas. I tak właśnie ma być. Wiara nie jest jak ubranie, które założysz i zdejmiesz. Wiara jest duchowym twoim krwiobiegiem. Wiara w tobie funkcjonuje, jesteś wierzący, albo jak nie funkcjonuje, to jesteś praktycznie niewierzący. I żeby wiara funkcjonowała w tobie prawdziwie, potrzebujesz tego, co nazywamy pokorą, która jest tym Bożym usposobieniem będącym w tobie. Drogę do świętości można porównać do wspinania się w górę po równi pochyłej, która staje się coraz bardziej stroma. Ponadto jej nachylenie jest tak małe, że na pierwszych początkach życia duchowego droga do świętości wydaje się wchodzeniem na szczyty po zupełnie łagodnych zboczach. Tak się wydaje, że to proste. Pragnienie wspinania się i zdobywania szczytów jest zgodne z ludzkim myśleniem i codziennymi doświadczeniami. Od czasów dzieciństwa aż do późnej starości zawsze ktoś czegoś żąda, lepszego wywiązywania się z obowiązków, wykonania ich. Duch tego świata faworyzuje ludzi sukcesu, tych, którzy do czegoś doszli, którzy uchodzą za godnych uznania i podziwu, imponują, także można im zazdrościć. Nasz rozum, nieoświecony jeszcze światem wiary, będzie podpowiadał, że dążąc do zjednoczenia z Chrystusem, powinniśmy posiąść doskonałość i w ten sposób na to zjednoczenie zasłużyć. Stąd też wchodzący na drogę świętości są zwykle przeświadczeni, że Bóg wymaga od nich ciągłego wspinania się wzwyż. To jest błąd w myśleniu, dlatego że tu jest przeniesienie metod świata na dzieło wiary. Dzieło wiary nie jest dziełem sukcesu, nie jest efektem wypracowanym własnym wysiłkiem. Dzieło wiary jest dziełem Boga w nas w taki sposób, że człowiek staje się wspólnikiem myślenia Bożego i można powiedzieć, u wierzącego nie ma rozbieżności. To, co Boże, to Jego. Dlatego, że to, co Jego, to z Boga. A to jest jakość, która nie ma odpowiednika w sprawach tej ziemi. Do tego dochodzi się przez troskę o pokorę i przebywanie u Boga, czyli modlitwę. A dalej wiara ma być przyjęta nie tylko do wiadomości, ale do stosowania. Wiara niestosowana nie istnieje. I początki są dość łatwe, takie łagodne.
Zwiemy je łaskami pociągającymi. To taka zachęta, wydaje się, no cóż to. Modlitwa smakuje, pamięć o Bogu jest, jest dobrze. Ale to są tylko początki, później już tak nie jest, dlatego człowiek sobie nie wystarcza, nad sobą nie panuje. Okazuje się, że nad człowiekiem panuje jego namiętności, błędne zaangażowania, błędne rozpoznania, fałszywe cele, lęki, obawy i inne słabości własne. I wtedy widać coraz bardziej konieczność Boga, ale ten Bóg jest jakby trudny, jakby daleki, jakby nieuchwytny, bo Bóg nie jest uchwytny dla poznania człowieczego. Stąd wiara funkcjonuje jakby decyzja w ciemnościach. Jest to wtedy czas wiary trudnej. Kiedy początkujący wspinają się coraz bardziej w dzieło zdobywania świętości swoją wolą, ich wiara i otwartość na Boga zaczyna wzrastać, dobra wola się także umacnia i Bóg, widząc to, zwiększa skalę trudności, czyli kąt nachylenia równi pochyłej zaczyna wzrastać. Duchowa wspinaczka staje się trudniejsza, wspinający się odkrywa, że droga do świętości nie jest prosta, jak się wcześniej wydawało. Mimo to, dążąc do doskonałości, nadal człowiek usiłuje posuwać się w górę. Bóg zaś, widząc dobrą wolę, dopuszcza coraz większe próby wiary. Te trudności wzrastają. Wówczas nawet nie chcąc tego, człowiek zaczyna się zsuwać. Podobne to do kroczenia po wydmie. Człowiek robi krok, dwa i zsuwa się, bo piasek jest sypki. Wciąż taki człowiek usiłuje posuwać się w górę, ale jednocześnie ześlizguje się, bo nie ma dość siły, by się utrzymać na stromej powierzchni. Na koniec przychodzi taka chwila, kiedy dążący na szczyt odkrywa, że dalsze wspinanie się przekracza możliwości. I to jest ważny moment w życiu wewnętrznym. Osiągany w, osiągamy wtedy maksimum tego, co w dążeniu do doskonałości można zdobyć własnym wysiłkiem i determinacją. I wtedy człowiek widzi, że jest bezsilny, że wiara to jest ponad ludzkie możliwości, że wiara nie jest wejściem osobistym w dzieło Boga, lecz jest to dzieło, którego musi dokonać Bóg w człowieku chcącym tego, poddającym się temu. Bo dopóki człowiek nie zauważy, że jest absolutnie zależny od Pana Boga, to wiara w Nim jest jakby jego czynnością własną, jego pracowitością, jego decyzją.
I jeżeli człowiek nie zauważy tego, że jego wiara jest niemożnością bez Bożego cudu, to człowiek ciągle liczy na siebie i pokora, to przeprawdzenie siebie Bożym zamysłem to jest od tego i prowadzi do tego, by człowiek widział swą zależność całkowitą i to, że jak Bóg łaski nie da, to nie będzie nic, to nie będzie nic. I tu potrzeba cudu, to jest troszkę podobne do wspinaczki górskiej po bardzo stromym zboczu. Czasami ściana staje się pionowa, a czasami ona staje się jakby takim sufitem. Jak się wspinać po tym? I tak jest w życiu duchowym. Kiedy w dążeniu ku szczytom coraz bardziej wbrew woli i pragnieniom człowiek zsuwa się w dół, Bóg może zacząć objawiać, że w drodze do świętości ważna jest niedoskonałość, ale pokora, skrucha i uznanie swoich grzechów i pełne ufności zawierzenie się Jemu. Możemy wówczas otrzymać łaskę zrozumienia, że celem tej drogi nie jest wejście na szczyt, lecz zejście na dno ku poznaniu całej prawdy o sobie i o Bożym miłosierdziu. Wtedy człowiek zobaczy, że Bóg, dopuszczając bolesne doświadczenia zstępowania na dno duchowej nędzy, oczyszcza z pychy doskonałości wyrażającej się w dążeniu do zdobywania szczytów. Łaska tego poznania sprawi, że z głębi dobrze poznanej nędzy zaczniemy odwoływać się do Bożego miłosierdzia i oczekiwać wszystkiego od Boga. To jest teoria. A praktycznie cóż to takiego może być to zsuwanie się w dół? Możesz się zsunąć w relacji z człowiekiem drugim, który stanie się dla ciebie darem, perspektywą, nadzieją, wspólnikiem, dobrodziejem, pomocnikiem. Człowiek to jest największa atrakcja na ziemi. Po Bogu drugie miejsce zajmuje. I może się zdarzyć, że zjawi się człowiek albo środowisko, czyli wielu ludzi, którzy swoim istnieniem i rolą wprawią cię w zdumienie, we wdzięczność Tylko że to jest tak na początku, a później z nim, z nią albo z nimi może zacząć się zsuwać w dno swego człowieczeństwa, bo to zsuwanie się to jest często grzech, upadek, utrata dotychczasowych przekonań, zaangażowań. Smak bowiem tego drugiego, tej drugiej, tych drugich może być bardzo trudny, bo on, ona, oni się nie dostosują i będziesz podlegać tym, temu, z którym jesteś w jakiejś zażyłości, współdziałaniu, współbrzmieniu. To tak może być bardzo delikatnie, niewinnie. Bo w czym się człowiek zsuwa w dół? Również tym, że na przykład uaktywni się jego zależność na przykład od piwa, które jest smakowite, kaloryczne, imponujące. No cóż to wypić cztery piwa przy telewizorze? A jak nie piwo, to może być coś innego. Aktywizm. Aktywizm, dowolny aktywizm też. W aktywności człowiek porzuci siebie, bo musi być aktywny. Czyli coś musi robić. Coś gadać, coś myśleć, coś kombinować, coś podróżować, coś posługiwać. Takim zsunięciem się na przykład jest niewinne wejście w nowe środowisko, które ma charakter sekciarski. Otoczą cię dobrocią, zbombardują miłością i jesteś ich. To może być nowa sensacja, która wejdzie w twoją świadomość. Na przykład sensacja jakiejś cudowności medycznej, bo teraz świat jest pełen nowych lekarstw. To na to, to na to, to na to. Dieta może być coś takiego, może być czymś takim. Tylko dieta. I zaraz się problemy ciała rozwiążą. Bo jak tak komuś kazać pościć, o, pościć to nie tak łatwo. Ale dieta, a to tak. Bo post jest dla duszy, a dieta dla ciała.
Męka między dietą a postem jest mniej więcej taka sama, nie, roz, nie ma wielkiej rozbieżności. No ale tutaj od razu widać efekty, kilogramy spadają albo tam coś się zdarzy nowego. Na rozmaity człowiek sposób schodzi do swojego dna. Albo się zsunie, albo sam wejdzie tam dobrowolnie, nie jako grzesznik upadły, lecz jako pokutnik nawracający się. Spadniesz przez grzech, albo wejdziesz przez skruchę. Spadek jest gwałtowny, zejście przez skruchę jakby po drabinie. Po co tam wchodzić? Bo tam jest prawda o tobie i miłość Boga czekająca na ciebie. Aż tam? Tam, bo wszelkie odejście od twojego dna, czyli podstawy twojej, prawdy o, two, o twojej słabości, zależności, odejście jest wywyższaniem nienależnym. Nawrócenie jest powrotem, powrotem do utraconej pozycji i godności, czyli jest powrotem do utraconego przeznaczenia i prawdy o Tobie, do utraconego Boga, który tam jest dla Ciebie w bezpośredniości swojej boskiej, czyli nieuchwytne i niesprawdzalne. Gdy samolot pędzi w ciemności, to nie widać oznak ruchu. Nie widać. Nie widać. Pilot widzi po wskaźnikach, że ma wysokość taką, prędkość taką, o, to jest to. Otóż wiara jest podobna do podróży w ciemności. Ona jest, ale nie ma oznak, że się odbywa. Stąd y, twoje życie, życie wiary jest też aktywizmem, ale musi być aktywizmem trwania. Trwania. Trwanie jest powtarzaniem, powracaniem do postaw z modlitwy dnia wczorajszego. Bez powracania i powtarzania, czyli powrotu codziennej modlitwy, do codziennej pamięci o Bogu, do bieżącej pamięci o Bogu, uczyni człowieka nieobecnym przed Bogiem.
Trudności. No one mają miejsce. Walka ze złem nie przestaje być czymś koniecznym. W nawracaniu się, w którym występuje proces oczyszczeń, mimo własnych usiłowań człowiek może w swoim mniemaniu widzieć siebie coraz gorszym, bo zmieniająca się jemu świadomość o grzechu ujawnia mu to, co było zakamuflowane świadomością zasług, spełnionych zadań i codziennej porządności. Święty Paweł mówi o sobie tak: czynię zło, którego nie chcę czynić. Zsuwam się w dół, mimo że tego nie chcę. Kiedy zaś kąt nachylenia trudności stanie się niemal prosty, będziemy mieć wrażenie, że dopuszczamy się zła nieustannie w nim krzyżując Chrystusa. Proces oczyszczeń kończy się, gdy równia pochyła zmienia się w stromą przepaść. Wtedy spadający nie ma żadnej możliwości, by się zatrzymać. Do tego etapu dochodzą nieliczni. Nie posiada się już wtedy niczego. Człowiek staje się oderwany jako żebrak Boży, zdany zupełnie na Pana Boga. Tutaj nie pomoże człowiekowi świadomość tego, że nie ma grzechu śmiertelnego, bo to za mało. Człowiek widzi swą marność, czyli yy, swoją nędzę, widzi swą nieprzydatność do Królestwa Niebieskiego, swoje niepodobieństwo moralne do świętości Boga, widzi swą nędzę i widzi, że Bóg w jego życiu jest niezbywalną koniecznością, taką, od której odstąpić nie można. Gdy wasze myślenie będzie skierowywać was ku Panu Bogu, wtedy będąc w Jego obecności będziecie nabywać z mocy i miłości Jego. Wtedy człowiek staje się podobnym do Boga w zamiarach, w ocenach, w działaniu. Wtedy człowiek staje się człowiekiem Bożym.